Patrz, tam się też kąpią w wodzie, widzisz? Witam Was ponownie z Madery, z, Kala, z Calheta, miejscowości Calheta. Pokażę Wam, jak umiejscowiony jest ten hotel. No a to nagranie Dominiki, jak spełnia się jej marzenie, bo chciała być na Maderze. No i jest na Maderze, proszę, zadowolona. Tak. Pierwszy raz nad oceanem. O, tam w tle fale przebijają się przez falochron. Tak, jak Ci się ocean podoba?
Podoba mi się.
Tak?
Mhm.
A zieleń?
Też po prostu. Wow.
Jeden punkt y, zaplanowany na wyprawę już za, zaliczony. Zobaczyliśmy smocze drzewa. To, co najbardziej genialne jest tutaj, to po prostu jest temperatura. Niby osiemnaście dwadzieścia stopni, a jest po prostu ekstremalnie ciepło. Może nie ekstremalnie ciepło, ale jest tak idealnie. Nie jest ani ciepło, ani zimno. Tak idealnie, żeby chodzić w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach, w klapersonach. Ideolo. I kolejna mega zajebista rzecz tutaj na Maderze, akurat w tym miejscu. To jest jedna chyba z dwóch piaszczystych plaż na wyspie. Ale piasek nie jest, powiedzmy, naturalny z Madery, tylko został sprowadzony z Maroka. Ale mega fajna plaża, mega fajna miejscówka. Już widzieliśmy, że ktoś się kąpał. Także ja też przetestuję to prędzej czy później. Może dzisiaj sprawdzę, czy woda ciepła. Taką nóżkę włożę.
Już mnie Domi sprosowała. To piasek z Maroka jest tylko na dwóch plażach. Nie jest to najcieplejsza woda. Co robisz?
Nagrywałam falę.
Domi mówiła, jak wylatywaliśmy, że pochodzimy sobie, pozwiedzamy Calhetę. Ale hotel jest tu, a wszystko inne jest tam, tam wysoko. Chyba nie damy rady. Patrzcie, tu są takie fajne ławeczki i można sobie usiąść, popatrzeć na morze.
Na balkonie też możesz sobie usiąść, a masz lepszy widok.
To co? Spróbujemy lokalnych specyfików. Na zdrowie. Na zdrowie. No i będę musiał zaczynać serię od nowa. To jakieś wino Madera, całkiem ciekawe, słodkie. Smakuje trochę jak miód pitny polski. No dobra, małe ogarnięcie i idziemy na kolację. Dzisiaj ma być w smakach brazylijskich. Chyba nigdy nie jadłem kuchni brazylijskiej. Spróbujemy. Jak mówimy o Brazylii, to w jednym z następnych odcinków opowiem Wam o moim krewnym z Brazylii, o którym dowiedziałem się w tym tygodniu. I w jaki sposób się dowiedziałem o nim. A, i czekamy na jeszcze jedną rzecz. Na zachód słońca. A właściwie to, co się wydarzy po zachodzie słońca. Coś widzieliśmy, pokażę Wam to później. Brazylijski obiad.
Pyszny był.
Tak, co najbardziej?
Sola.
No, ja też myślę, że dobra. Mega.
Umrę gruba, ale szczęśliwa.
No, powiem wam, że kuchnia brazylijska mi wchodzi. Bardzo dobra. W ogóle powiem wam, że ta restauracja w tym hotelu, no to jest jedna z najlepszych restauracji, w jakich byłem. I naprawdę dzisiaj chyba jadłem najlepszą rybę ever. Jak to by powiedział księżulo? Muela. Z tyłu jest dźwig do skakania na bungee. Domi się właśnie zadeklarowała, że będzie skakać na bungee.
Chyba głupi jesteś. <laughs> Nie w tym życiu.
Tu jest ciepło i jak tu jest zajebiście. Dobra, kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa.